Dzień dobry. 40% Europejczyków czegoś brakuje. Trochę, ale brakuje, a 13% brakuje bardzo dużo. W skali świata osób, które mają taki głęboki niedobór tego czegoś, jest miliard, a w Polsce to coś powinno w jakimś stopniu przyjmować 90% osób. Co to takiego? Witamina D. Witamina D, która w organizmach takich zwierząt, jakimi są akurat ludzie, jest zupełnie naturalnie wytwarzana w skórze. Jak więc to możliwe, że jej niedobory są tak powszechne? A może raczej co do tego wszystkiego może mieć genetycznie zmodyfikowany pomidor? O tym zaraz po segmencie sponsorowanym.
Jej!
A dzisiaj sponsorem odcinka jest Tetra Pak, producent opakowań do przechowywania żywności. Zrównoważonych środowiskowo opakowań do przechowywania żywności. Co to znaczy? Ano to, że takie opakowanie w całości nadaje się do recyklingu. Może powstać z niego później wytłoczka do jajek, może powstać dachówka, paleta, a nawet buty. Dodatkowo te opakowania nadają się do przechowywania żywności poza warunkami chłodniczymi i producent cały czas dąży do zwiększenia tej ekologiczności, do zwiększenia poprawy tego zrównoważenia środowiskowego poprzez stosowanie coraz mniejszej ilości aluminium stopniowo, tworzyw sztucznych, że tektura jest pozyskiwana z certyfikowanych źródeł, w zasadzie surowce do produkcji tektury są pozyskiwane z certyfikowanych źródeł, tak samo jak trzcina cukrowa, która jest niezbędna do produkcji tworzyw sztucznych, które są w tych opakowaniach wykorzystywane. Generalnie, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, jeżeli chcecie to sprawdzić, zajrzyjcie do linku w opisie.
Jej!
Tak jak mówiłem, synteza witaminy D, konkretnie witaminy D3, o której tutaj mam na myśli, czy którą tutaj mam na myśli, cholekalcyferolu zachodzi w naszej skórze, kiedy 7-dehydrocholesterol, tak nazywają się te związki, nic na to nie poradzę, jest pod wpływem promieniowania UVB zamieniany właśnie w tę aktywną formę witaminy D3. I poza tym, że możemy sami wytworzyć sobie tę witaminę, to przyjmujemy jej znaczne ilości razem z pokarmami, głównie pokarmami pochodzenia zwierzęcego. Jeżeli weźmiemy do kupy, złożymy te dwie informacje, czyli głównym zewnętrznym źródłem w naszej diecie witaminy D3 są produkty odzwierzęce oraz że dosyć powszechne są niedobory tej witaminy, a nawet powiedziałem, że dosyć powszechne są głębokie niedobory tej witaminy, to może okazać się, że coraz powszechniejsze stosowanie diet wegetariańskich i wegańskich może stwarzać poważne problemy. Witamina D3 ma związek z budową kości, z układem odpornościowym itd., itd. I jest to prawda. Jest to prawda, I dlatego z dużą dozą optymizmu patrzy się na takie badania jak to, o którym chcę dzisiaj opowiedzieć. O badaniu, które sprawia, że genetycznie zmodyfikowany pomidor, czy sprawia, opisuje, jak genetycznie zmodyfikować pomidor, żeby mógł się stać on takim skutecznym, wydajnym źródłem witaminy D3 w diecie. Zapraszam. I wiem, co teraz część z Was chce powiedzieć. Po pierwsze, rośliny wytwarzają witaminę D. D2, ergokalcyferol, który w naszym organizmie jest przekształcany do tych samych użytecznych związków chemicznych. To jest po pierwsze. Po drugie, rośliny takie jak pomidor mogą nawet wytwarzać witaminę D3. Pomidor, papryka, ziemniak. Ale są tutaj pewne problemy. Po pierwsze, ta forma witaminy, czyli witamina D3 w papryce, pomidorze i tak dalej, powstaje głównie w liściach, których nie jemy. One są niejadalne, w sensie są jadalne, można je jeść, ale ich nie jemy. To po pierwsze. Po drugie, badania pokazują, że jeżeli porównamy witaminę D3 do D2, to te użyteczne substancje chemiczne dla naszego organizmu, niezbędne dla naszego organizmu substancje chemiczne, skutecznie ich poziom we krwi jest podnoszony po konsumpcji witaminy D3. D2 podnosi, D3 skuteczniej. No i wreszcie nawet w pomidorze udział witaminy D3 w owocni, którą najczęściej spożywamy, jest znikomy. Pomijając moment, kiedy jest ona zielona, ale wtedy akurat nie jemy. Nie jemy niedojrzałych pomidorów, nie jemy niedojrzałych ziemniaków. Z różnych względów może to być nawet toksyczne, glikoproteiny i tak dalej. Możemy jeść zieloną paprykę. Ale wróćmy do pomidorów. Jak można się spodziewać, fakt, że witamina D3 może powstawać, oznacza, że jest tam jej prekursor, ta prowitamina D3, czy mówiąc fachowo 7-dehydrocholesterol. Ale dominującym szlakiem metabolicznym, w którym on później podąża, czyli dominującym kierunkiem, w którym jest chemicznie przetwarzany, jest kierunek na cholesterol, a potem na przykład na tomatadynę. Ten, który uwzględnia promieniowanie ultrafioletowe i powstanie witaminy D3, jest tak jakby drugorzędny. To oczywiście jest trochę nadinterpretacja, ale dla nas to wystarczy. Czyli mamy prekursor, który zwykle w normalnych warunkach jest zamieniany przez enzym w coś innego, ale gdyby tego enzymu nie było, gdyby nie został zamieniony, to promieniowanie ultrafioletowe mogłoby jak najbardziej wytworzyć witaminę D3. I naukowcy dokładnie to zrobili. Pomyśleli, hej, wyłączmy ten enzym, zobaczymy, co się stanie. I wiecie, co się stało?
Nic się nie stało. Roślina może się zupełnie poprawnie rozwijać z wyłączonym tym enzymem tworzącym cholesterol z prekursora witaminy D3 i jakby tego było mało, to później, jeżeli naświetlimy taką roślinę promieniowaniem ultrafioletowym, co na razie jest dowiedzione w warunkach laboratoryjnych, to spadnie w niej poziom tego 7-dehydrocholesterolu, czyli prekursora witaminy D3 i wzrośnie poziom witaminy D3. Tyczy się to również owocni. I teraz możecie sobie pomyśleć, wow, wzrośnie, spadnie, to są takie precyzyjne pojęcia, więc może wyrażę się bardziej precyzyjnie. Zajebiście wzrośnie poziom witaminy D3 w porównaniu do roślin, które genetycznie zmodyfikowane nie zostały. Zobaczcie na te wykresy. Wykresy, z których wynika, że przed napromieniowaniem poziom prekursora jest bardzo wysoki. Tak w ogóle to nie wiem, czy zauważyliście, te czarne słupki, które tam były widoczne, to jest niezmodyfikowany owoc, warzywo, owoc, pomidor. Tych słupków prawie nie widać. A to jest sytuacja po naświetleniu ultrafioletem. Znów różnica jest kolosalna. Może znajdźmy tutaj kontekst. Tak naświetlony promieniowaniem ultrafioletowym, zmodyfikowany pomidor miał w swoim składzie tyle witaminy D3, ile znajdziemy na przykład w dwóch średnich jajkach albo w niemal 30 gramów tuńczyka. To jest naprawdę, naprawdę dużo. W zasadzie można powiedzieć, że 4-5 takich pomidorów pokrywa dzienne zapotrzebowanie, czy dzienną rekomendowaną przez różne instytucje dawkę witaminy D3, którą powinniśmy przyswajać razem z pożywieniem. Same pomidory to załatwią. Oczywiście w wersji niezmodyfikowanej taka sytuacja jest w zasadzie niemożliwa. A to nie wszystko. Co jeszcze? No to najpierw prokrastynatorium.
Jej!
A dzisiaj w prokrastynatorium mam dla Was stronę internetową, czy w zasadzie stronę internetową, symulator dokowania statku Dragon 2 do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Bo dlaczego ma być łatwo? Dlaczego nie powinniście podszkolić się i w takie umiejętności, skoro już macie zabijać czas w internecie? Polecam. Link znajdziecie jak zawsze w opisie. A tą dodatkową korzyścią ze stosowania takich zmodyfikowanych genetycznie pomidorów mogłoby być pozyskiwanie wegańskiej witaminy D3 do suplementacji ze wspomnianych wcześniej liści, w których w naturalnych warunkach poziom tej witaminy jest wyższy i w tym wypadku także mógłby być bardzo, bardzo wysoki. To jest kolejne źródło takiej wegańskiej witaminy D3. I to wszystko brzmi pięknie, ale musimy pamiętać o kilku rzeczach. Po pierwsze, do tej pory zgoda na takie próby terenowe, czyli poza laboratorium, została uzyskana tylko w Wielkiej Brytanii, która nie jest zbyt słoneczna. A mówię o tym dlatego, że do tej pory w laboratorium było to naświetlane za pomocą lampy, która taki ultrafiolet generowała. Naukowcy chcą przeprowadzić stosowne badania w dużo cieplejszych i też pogodniejszych Włoszech, ale przez różne problemy, które są ciągle stawiane przed takimi badaniami genetycznie zmodyfikowanych roślin, uzyskanie odpowiedniego pozwolenia może zająć kilkanaście miesięcy, może tak ponad 2 lata nawet. No i jakby tego było mało, to nawet w przeszłości, kiedy znajdowaliśmy podobne takie ciekawe rozwiązania, jak na przykład złoty ryż, spotykało się to z dużym oporem ze strony legislatorów, ze strony społeczeństwa. Ludzie po prostu boją się GMO i pomimo, że ten złoty ryż, który dla tych osób, które nie znają kontekstu, był ryżem, który został zmodyfikowany w ten sposób, żeby uzupełniać niedobory witaminy A, no to plantacje były atakowane, ruchy społeczne teoretycznie oddolne, różne kontrowersje tam z tym były, przeciwstawiały się i badaniom, i uprawom i tak naprawdę dopiero od roku mamy zielone światło, żeby te technologie korzystać, czy z tej technologii powszechnie korzystać, to też na ograniczonym terenie, jeżeli chodzi o kulę ziemską, Filipiny, pomimo że mogliśmy to robić już bardzo dawno temu i bardzo wielu osobom pomóc. Przez pomóc mam na myśli pomóc dzieciom nie tracić wzroku, czy robić tak prozaiczną rzecz jak żyć. Więc nie ma co na razie popadać w hurra optymizm, natomiast temat jest mega ciekawy i to chyba wszyscy się zgodzimy, mega obiecujący. Więc trzeba go śledzić. Ja będę śledził. No. To co? To trzymamy kciuki za pomidory. To nie jest trzymanie kciuków. Jestem zmęczony. Więc do zobaczenia, do usłyszenia.